Możemy już stąd iść.
To jest święta ceremonia. Po niej ogłoszą następny wyścig.
Skąd oni biorą te wszystkie relikty?
Z głębiny w zatoce. Tam piloci zelotów wydobywają je za pomocą dronów i co roku ofiarowują je królowej rdzy.
Na tych reliktach namalowano symbole rodzin, które ofiarowują swe wsparcie.
Przypomniała mi się ceremonia rybołaków przy pełni księżyca. Trwała kilka dni. Była ekstra!
Dni? Och. No, to ja idę się przejść. Zaczynam być odrobinę głodna. Ktoś zapomniał pomalować ten relikt. Dzięki, żabko. Pomożemy temu biednemu zelotowi naprawić błąd.
Gdzie byłaś? Już prawie skończyli.
Ifa, jako pilot drużyny Zelotów, będziesz mógł pomalować relikt w obecności królowej.
Nie wiem, jak to się stało.
Cisza! Kto to zrobił?
No więc ja, ale ja tylko chciałam pomóc.
Zniszczyłaś mój relikt, babciu! To znaczy królowa, ona to zrobiła specjalnie!
No co ty, poza tym nie wygląda brzydko. Wyszło dość ładnie, nie?
Co za brak szacunku. Nigdy nie widzieliśmy czegoś takiego.
Wiesz, fajny ten rysunek. Wygląda jak ropuchokot.
Korto zniszczyła.